Ta suwnica powstanie wirtualna.
Tak?
No.
To super.
Ja słyszałem różne historie związane z tym konkursem. 88 rok chyba bodajże, to ktoś tutaj laureat dostał podobno Peugeota. No. <laughs> No to faktycznie zacne nagrody, ale też jest laureat, który odebrał 4 Polonezy. <laughs> Proszę Państwa, to też świadczy o tym, że Wielkopolska laureatami konkursów krajowych stoi i przecież w ubiegłym roku też na tym konkursie krajowym nasza drużyna zajęła trzecie miejsce. Nie chcę tutaj oczywiście na naszych laureatach tego konkursu wywierać jakiejś presji, ale to świadczy, jak poprzeczka zawieszona jest wysoko. Niemniej jednak od razu z tego miejsca chciałbym Wam zadeklarować, że jeżeli będziecie potrzebowali jakiegokolwiek wsparcia dla właśnie przygotowania do konkursu ogólnokrajowego, to jestem do Waszej dyspozycji. Szanowni Państwo, chciałbym również podziękować wszystkim uczestnikom konkursu, ponieważ my wszyscy zdajemy sobie z tego sprawę, że to nie jest łatwa dyscyplina. Wiele konkurencji stało na bardzo wysokim poziomie. Wymagało nie tylko wiedzy teoretycznej, ale też daleko idących umiejętności praktycznych. I samo to, że mierzycie się między sobą, to też jest jakby dodatkowa presja, no bo poddawani jesteście pewnej ocenie, to nie zawsze jest komfortowe. Dlatego wszystkim Wam gratuluję i dziękuję, że stanęliście do tego konkursu, pokazaliście swój warsztat pracy, a że on jest wysoki, to sami doskonale wiemy. Zresztą z tutaj informacji, które do mnie dotarły, to ten test wiedzy był dość trudny, jeśli chodzi o przejazd samochodem, też nie była łatwa to konkurencja, ale to tylko dlatego, żeby już na tym konkursie jakby ogólnokrajowym no być, po prostu mieć tą wiedzę na właściwym poziomie i umiejętności, które pozwolą Wam konkurować z najlepszymi.